Przyszły najnowsze zakupy, biorę się za ich montaż. Najnowszy podpatrzony pomysł, powałka plastikowa przeźroczysta. Będziemy to w tej chwili instalować. I tak powstanie przezroczysta powałka, dzięki której nie będziemy musieli ciągle naruszać gniazda i niepokoić pszczoły, ale jednocześnie uzyskujemy do nich dostęp i będziemy mogli spokojnie je podglądać. Dzień dobry, przystanek Pasieka, piętnastego grudnia. Podejrzane w necie i zastosowane. Powałki plastikowe, gdzie mogę zaglądać do pszczół, nie naruszając ich kłębu. Zobaczymy. Testujemy. Może to będzie doskonałe wyjście, żeby nie naruszać i nie denerwować pszczółek. Oczywiście tradycyjną powałkę też zakładam. Tutaj będę regulował wentylacją. Ale o proszę. Na necie jest zawsze odwieczna dyskusja, jak lepiej zaglądać, nie zaglądać. Ja uważam, że zaglądać, chociaż też rozumiem argumenty tych, co są przeciwni. Dlatego może to jest i wyjście, zrobić taką powałkę przezroczystą. Faktycznie się oszczędza stres pszczołom, nie rozrywa gniazda. Proszę bardzo. Spokojne, a się zagląda. Obserwujcie filmiki. Będę wam przekazywał informacje dotyczące tego testu. To nie jest mój pomysł, ja to podejrzałem na necie, także spodobało mi się i wprowadziłem w życie. Pozdrawiam. No nie mogę się pohamować, jeszcze wam troszeczkę ponagrywam. Kolejny ul z przezroczystą powałką. Pleksa pięć milimetrów z wyciętymi otworami wentylacyjnymi, pajączki założone.
A przy okazji będzie łatwo sprawdzać, czy jest wilgoć, bo jak na pleksie się osadzi wilgoć, to będzie momentalnie to widać. Pozdrawiam. Kolejny ul. Kolejny ul przełożony. W czterech ulach pozmieniałem. Założyłem plastikowe powałki przezroczyste. W piątym na razie odpuściłem. Pszczoły są bardzo wysoko. Na powałce praktycznie całą też zasiadały. Szkoda mi było je strącać. Jak przyjdą mrozy, zejdą na dół, wtedy szybciutko się podmieni. Nic na siłę. A w tych ulach będziemy mogli sobie już podglądać. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Cześć.